Ciao a tutti, witajcie na moim kanale Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. Dzisiaj zrobię wspaniałe parówki, które mamma mia powalają z nóg wszystkich. Jak zrobiłam, to mój mąż pochłaniał jedną za drugą. W takiej osłonie jeszcze nie jedliście, możecie je robić na wszystkie imprezy cały rok, bo cały rok składniki możecie dostać, żeby je zafaszerować w ten sposób. Zostańcie do końca przepisu, gdyż mam dla Was dwa bonusy. No i oczywiście zapraszam wszystkich nowych widzów do subskrybowania, do lajkowania i do komentowania tego kanału. Ja nadaję z Rzymu. I jeszcze zapraszam Was na moje dwa nowe kanały, też linki zostawiam tu. Zapraszam Was tam do subskrybowania, bo na tamtych kanałach wiele się dzieje. No i oczywiście zanim pójdę do kuchni, to pozdrowię moje koleżanki z Kluczewa, włącznie z Krawcową, która uszyła wspaniałe fartuszki, między innymi tutaj ten, który mam na sobie. A jeżeli Ci się podoba taki fartuszek, możesz wygrać w konkursie, który ogłosiłam 2 stycznia. Zapraszam na filmik i na konkurs. Zobacz, co trzeba zrobić. Ok, nic mi nie pozostaje, jak zabrać Was na przepis. Andiamo!